Co jak co, ale starcia takich rywali gwarantują niezapomniane. Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Drużyna Śląska Wrocław zmierzy się z warszawską Legią.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Pora na zapoznanie się ze składem Śląska Wrocław. Trener postawił chyba na tradycyjne 1-4-5-1, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
A oto skład, w jakim zagra Legia Warszawa. Zagrają najpewniej tradycyjnym 1-4-5-1.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej... Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Zaczną się wreszcie emocje! I teraz oglądamy raz jeszcze tę bramkę w powtórce. No, zadecydował ten świetny lob nad linią obrony. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Exposito przed szansą. Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. Daleka piłka z rogu. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. Ha, dawno tego nie mieliśmy. Rzut rożny.
No szczerze, to trochę zawstydzające pudło. Trzeba było nie szpanować i uderzać normalnie. Paweł Wszołek. Kapustka. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Znakomicie teraz zagrał w obronie, piłka odzyskana. Bartosz Kapustka. Powoli można już zacząć oceniać postawę drużyny gospodarzy. Wygrywają przed własną publicznością i mają naprawdę sporą szansę, by zakończyć pierwszą część na prowadzeniu.
To zaledwie 1-0, więc spokojnie można powiedzieć, że wynik jest na styku. Na razie udało im się osiągnąć minimalną przewagę i zachować czyste konto, ale dowiezienie tego rezultatu może kosztować tę drużynę sporo wysiłku.
Odbita ta piłka i gra zostanie wznowiona od rzutu rożnego. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo, pewnie to wybili. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Tomasz Pekhart. Do Pawła Wszołka. I teraz wojskowi tracą piłkę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
I po akcji strata. Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Czyli będzie zmiana u wrocławian.
Josue. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Znakomicie teraz udaremniona próba dośrodkowania. O to właśnie chodzi w grze w obronie. Petr Schwarz. No i wyjechał z piłką poza pole gry. Głupia strata teraz. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? I co? Strata wojskowych. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Był faul, ale sędzia puszcza grę. Korzyść na rzecz Legii. Da im teraz remis! Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Dominik Hładun. Podanie do Exposito. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł. Sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić bramce. Zmarnowana okazja.
Można to było inaczej rozegrać, krótko albo przynajmniej dośrodkować pod bramkę.
Kłopot z rozegraniem. Wojskowi nie składają broni. Muszą strzelić w tej akcji, żeby obronić remis. Teraz przed szansą! Pudło w takiej sytuacji, gdy drużyna goni wynik w końcówce. To dla nich największy koszmar.
O tak, gorszy jest chyba tylko gol samobójczy.
Czyli już wiemy. W związku z przestojami mecz potrwa 2 minuty dłużej. Koniec! Górą drużyna gospodarzy.